Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii ZAGRAJMY w SPYRO. Ja dzisiaj mam przygotowany ze sobą kawczan i białeczko. Wam również życzę smacznego, jeśli coś sobie jecie. Życzę wam również miłej soboty i zapraszam do oglądania. Ukończyliśmy świat tkaczy marzeń na 100% i możemy iść już do ostatniego baloniarza.
Dobra robota, Spyro! Mam nadzieję, że wiesz, na co się piszesz.
Amos. Wiemy, wiemy.
Ojczyzna Gnieznośnego to mało zachęcające miejsce. Gotowy do podróży?
Dobrze, więc idziemy do świata gnieznośnego. Dobra, jesteśmy na miejscu. Jakieś szczurki tutaj biegają. Okej, tu mamy też parę skrzyneczek. Co tam, panie baloniarzu? A, tu możemy się cofnąć do każdej poprzedniej krainy. Ale nie będzie nam to raczej już potrzebne. Dobra, tu raczej będzie łatwo wszystko wymaksować. Zobaczmy, co mamy do zdobycia. 200 diamentów i 2 smoki. Tylko ciekawe, gdzie jest ten drugi. Pewnie w którejś z tych paszczy. Dobra, teraz to odblokujemy sobie pierwszego. Delbin. Już był taki chyba.
Ej, przecież już się uwolniłem.
Jesteś w ojczyźnie gnieznośnego gnorka i to właśnie ty musisz go pokonać.
Dawać go! Jestem gotowy!
Najpierw dotrzyj do kresu każdego z tutejszych obszarów. Z gnieznośnym zmierzysz się na końcu.
No, w porządku. Czyli co, pewnie musimy zacząć od tej pierwszej paszczy, tak? Nie, która jest otwarta? Jakoś tak dziwnie. Zatoka Gnorków. Dobra. Szczerze nie pamiętam kolejności tych ostatnich etapów.
Ale ten etap za to dobrze pamiętam. Tutaj mamy do zdobycia 400 diamentów i 2 smoki. Dobra. Okej. Tutaj mamy jakiegoś panów z beczułkami. Trzeba na nie bardzo uważać. Dobra. Okej, tutaj kolejnego dziada mamy. Na razie. Dobra. Skrzyneczka rozbita. I teraz zapewne stąd trzeba by było tam przelecieć. Okej, tu mamy kolejnego szczurka. O i pana z TNT. Trzeba go szybko raz. Właśnie. O, on ma jakąś zbroję. Tego się nie spodziewałem. Dobra, i teraz gdzie? Zapewne tam. Dobra. Pierwszego mamy z głowy. Tylko czy my tutaj czegoś nie przeoczymy? O, o, o. Dobra. Leży dziad. Tam u góry mamy pierwszego smoka. A, okej. To trzeba przeskoczyć, nie uderzać, bo wybuchniemy. Dobra. Okej. Tutaj mamy smoka pierwszego. Latif.
Kontynuuj swoje dzieło, Spyro. Gnieznośny już powinien zacząć się ciebie bać.
Na jego miejscu trząsłbym już portkami.
Mi się daje, że ten Latif też już chyba był wcześniej odblokowany przez nas. No dobra, to tu mamy skrzynkę jakąś, tylko byśmy pewnie musieli otworzyć ją za pomocą tej beczki wybuchowej, bo raczej nie widzę innego sposobu na to. Dobra, jest.
Jakby tam coś było, czy mi się wydaje? O, jest. <laughs> Ale to chyba raczej nie jest żadna skrytka. Tylko po prostu takie zwyczajne przejście. Dobra. Tak jest, bo tutaj mamy te zejście na dół. Stąd. No dobra, no to możemy kontynuować w takim razie. I teraz zapewne musimy iść tutaj. Jest. Oj. Spokojnie z tymi beczułkami, panowie. Teraz to musiałem jakoś chyba tamtą beczkę strącić. Na tą skrzynkę. Bo tutaj chyba lekko spaliłem. No tak, jej nie da się tak uderzyć, żeby uderzyła w tamte raczej. Dobra, idziemy dalej. Będę musiał pamiętać, że jak będę tam u góry, żeby uderzyć tą beczką w skrzynkę. Dobra. Kolejnego dziada mamy z głowy. Okej, wydaje mi się, że... A dobra, to sobie odblokujemy. Dobra, jest. Idziemy my po te klejnoty, żeby ich nie zapomnieć. Dobra. I teraz myślę, że pójdę tutaj na lewo. Okej, to mamy kolejne życie, super. Tutaj dziada z beczkami. Dobra. O, jeszcze tutaj są. No dobra. Okej, takie kombo, wszyscy leżą. Tylko tam, tak, tam zostawiłem to jeszcze, dobra. Okej, tu mamy kolejnego smoka. Tomasz.
Wow! Nie sądziłem, że nadejdzie pomoc, zwłaszcza w postaci takiego malucha. To znaczy, zawsze w ciebie wierzyłem, Spyro.
No na pewno.
I tego się trzymaj. <laughs>
Dobra, wszystkie smoki już mamy. Tylko jeszcze nam pozostało sporo skarbów do zdobycia. Może zanim pójdę tam dalej, jednak cofnę się po tamte, co je zostawiłem u góry. Będzie to nieco rozsądniejsze. Potem pewnie zapomnę i będę biegał przez całą mapę. Dobra. I to chyba póki co wszystko. Ok, możemy iść tam, gdzie byliśmy. Do widzenia, dziady. Dobra, teraz trzeba przejść tutaj na tą platformę. Tutaj na tą drugą. Tutaj trzeba uważać, żeby nie wybuchnąć. Okej. Ładne combo. I tutaj jeszcze coś mamy. O, kolejnego dziada. Dobra. I w tych też trzeba będzie uderzyć. Okej, tu jeszcze mamy skrzyneczkę. Dobra, jeszcze tam, o właśnie, tu jest jeszcze, proszę, jakiś klucz do skrzynki, która zapewne musi być gdzieś nieopodal. Tego jeszcze raz trzeba. Dobra. I tych jeszcze trzeba uderzyć. Pyk. Jeszcze raz i jeszcze raz. Nie trafiłem. Dobra. Tu mamy jakiś wirek do góry. Okej, to coś musiałem przeoczyć, bo nam jeszcze sporo brakuje. Łącznie z tym, że mamy klucz do skrzynki.
A, tu coś jeszcze mamy. Dobra. Okej. I zapewne gdzieś tutaj będzie skrzynka na klucz. Tak jest. Tutaj mamy. Okej, już mamy wszystko ukończone. Etap ukończony w 100%, więc sobie z niego teraz wyjdziemy. Już się patrzę, to taka nierówna liczba, a to przecież ze świata głównego nie można wszystkiego jeszcze zebrać. Dobrze, więc teraz pewnie nam się powinna otworzyć pierwsza paszcza. Albo i nie. Nie wiem, co jest. Dotychczas mamy wszystko zdobyte. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, wracam po paru ładnych godzinach. Odinstalowałem grę, zainstalowałem jeszcze raz. W sumie niewiele to dało. Ale jak ukończyłem ten etap jeszcze raz, w sumie był już ukończony na 100%, ale po prostu przez niego przyszedłem i wróciłem z powrotem, to ta owa paszcza się otworzyła. Więc to tyle dobrze. Zbierzemy sobie tutaj diamenty i idziemy do pomarańczowej przystani. Naprawdę już się mocno poirytowałem, że będę musiał <laughs> na przykład poza nagrywaniem grę jeszcze raz przechodzić do tego momentu. Ale na szczęście tak nie jest. Dobra, co mam tutaj do zdobycia? 400 diamentów i 2 smoki. Tu mam jakiegoś Rambo przed nami. Wow, wow, wow. Nie strzelamy. Leżeć, Rambo. Okej, tu mamy jakieś życie. No. Niezła pułapka.
Mało włos byśmy dali się nabrać. O życie, że niby spokojna przestrzeń, a tu w łeb. Dobra, tu mamy jakiegoś pana od bomb. Leżeć. O, już myślałem, że to jeszcze wybuchnie, dobra. I tu mam jakiś wirek do góry. No właśnie, i tu jeszcze coś jest ukryte. Tylko to? No dobra. Przejdziemy sobie dalej. To coś mi tak... Coś nie gra, ale może mi się tylko wydaje. Dobra, Rambo, uspokój się. Oj, ty. Myślałem, że go dmuchnąłem, jednak nie. Dobra, mam te skrzyneczki. Dobra, i tu chyba dotychczas jest wszystko. Ech. Troszkę źle to rozegrałem. Dobra, może... Oj. Może tego trzeba zmusić, żeby w to strzelił? Jednak nie, to nic nie da. Aj. Kurde. Dobra. No to miałem małego faila. Dobra, mamy pierwszego smoka. Kosmos. On już też był kiedyś.
Dziękuję za uratowanie mnie.
No spoko. Po raz drugi. Mamy kurczę troszkę lipę, bo przydałby nam się jakiś szczurek albo coś. Dobra, trudno. Próbuję tak jak jestem teraz. Okej. Pierwszy pokonany, jeszcze ten dziad. Aha. Dobra, udało się. To nie zmienia faktu, że tutaj zaraz możemy mieć przerąbane. O, dobra.
Okej, póki co wszystko. Tylko przydałoby się nam jakiś szczurek. Gdzie są panowie szczurki? Tak coś... Aha. Można podnieść most. Jeszcze nie wiem w jakim celu. No ale się zaraz pewnie przekonam. A już wiem w jakim celu. Tutaj mamy turbonapęd i szczurki. Super. Dobra, i tu mamy kolejnego smoka. Jest to Kletus. Też po raz kolejny uwolniony.
Uważaj na czerwonych komandosów, Spyro.
Lepiej niech oni na mnie uważają.
No właśnie, znaleziono wszystkie smoki. Super. Okej. I tu myślę, że najpierw sobie podniesiemy tą platformę do góry, bo zapewne o to tutaj chodzi. Właśnie, żeby z niej wyskoczyć. Dobra. Okej, super, udało się. No i tu mamy... Co? O matko. A nie, dobra, już chyba wiem. Nie musimy przeskakiwać tutaj i tam wyskoczyć, żeby zdobyć skrzynkę. Tylko będzie trzeba ją na nowo obniżyć i wtedy przebiec tam. Chyba że tutaj będzie jakaś rakietka, której nie widzę. No tam życie, ale trudno. No dobra. Teraz zapewne tą platformę obniżymy i będzie można przebiec do tej zamkniętej skrzynki. Dobra, lecimy. Ła, dobra. Nie trafiłem, serio. Na sam koniec się zrąbać. Ajajaj. Dobra, drugie podejście. Mam nadzieję, że tym razem bez faila. Dobra, jest skrzynka. Jeszcze zszarżowaliśmy szczurka przypadkiem. Dobra, i teraz będziemy pewnie musieli iść tutaj na lewo, gdzie ten dziad rzuca tymi skrzynkami wybuchowymi. O, fajnie, że się udało. Dobra.
Myślałem, że tutaj będzie coś więcej. Czyli możemy teraz sobie na spokojnie przejść tutaj na lewo. Może przesadziłem z tym spokojnie, bo tutaj trochę ich jest. No co to było? Halo. Dobra, jeszcze jeden został. Ok. To zbieramy sobie wszystko tutaj, co zostało dookoła. Jeszcze tu jeszcze skrzyneczka jest. Tu czegoś nie ma jeszcze? Chyba nie. Dobra, tu mamy kolejnego dziada z bombami. No fajnie. <laughs> Naprawdę. A i chciałem wyczuć timing, ale troszeczkę mi nie wyszło. Ciut za szybko. Dobra, znowu od tego momentu. Okej, fajnie. No dlaczego ta? Dobra. Tu raczej przejdziemy zaraz, dobra. I właśnie chodziło mi o to, co teraz zrobiłem. Jeju. Mhm. Dobra. Tylko znowu nie mamy Sparksa, kurczę. Okej. Kolejni panowie z karabinami. Dobra. Tu już będzie ciężko. Okej, udało się. Jakimś cudem. Dobra. Dyszka. Dwudziesteczka. Dwie piąteczki. I mamy ukończony etap w 100%. Wychodzimy sobie z niego. I teraz tylko zobaczę, czy kolejna paszcza się otworzy, bo jak nie, to się naprawdę zdenerwuję. Dobra, jest kolejna paszcza otwarta, super. No to tutaj jeszcze sobie zbiorę te diamenty. Dobra. Ok, mamy ukończone na 100%.
Nie, przepraszam, jeszcze jeden smok, który będzie bodajże tutaj. Dobra, no to w tym miejscu sobie zakończymy. Dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie. Zachęcam do pozostawienia łapy w górę i subskrypcji na kanale. Niestety nie obyło się bez żadnych komplikacji, ale już mam nadzieję, że nie powtórzy się ta sytuacja, że nie będzie już żadnych glitchy i żadnych innych błędów. A tymczasem ja się zbieram na wyjazd. Wam również życzę miłej soboty. Trzymajcie się. Do następnego.